Dziękuję. Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Pani Minister. Na temat oświaty to już było wiele powiedziane. Subwencja niedoszacowana, praktycznie nie pokrywa kosztów wynikających z karty nauczyciela. Samorządy ze swoich budżetów muszą dokładać, w niektórych przypadkach to jest około pięćdziesiąt procent. Stoją praktycznie już na progu bankructwa. Dopóki ta tendencja nie zostanie zmieniona przez ten rząd, to naprawdę będzie coraz większy problem z zamykaniem szkół, z likwidacją ich. I rzecz dzieje się głównie na obszarach wiejskich, tam gdzie samorządy gminne nie mają dopływu środków do swojego budżetu, bo nie ma przemysłu i tak dalej, i tak dalej. Drugi temat to temat rolnictwo. Pan minister wyszedł rolnictwa, wyszedł na mównicę, chwalił się przy okazji budżetami Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa i Agencji Rynku Rolnego. Mówił o owocach w szkole, o, szk- o szklance mleka. Tylko jak można wytłumaczyć fakt, że owoce w szkole dostają tylko dzieci w klasach jeden trzy? A co z dziećmi w klasach cztery sześć? To mają tylko popatrzeć i polizać sobie siebie tylko? Naprawdę, zróbmy coś, żeby wszystkie dzieci w polskich szkołach dostawały owoc, a nie tylko klasy jeden trzy. Chyba nas stać jako państwo, żeby były również to klasy cztery sześć, zerówka tak zwana i przedszkolaki. A nawet trzeba się pokusić o młodzież gimnazjalną, bo jak nie nauczymy ich jeść owoców, to później będzie coraz, coraz większy problem. I nie zgodzę się z panem ministrem, bo on tu w samych superlatywach o tych mówił, że budżet na rolnictwo jest duży, coraz większy. No nie jest tak. Pani minister rozwoju regionalnego przedstawiła nam, że czterdzieści procent mieszkańców naszego kraju mieszka na obszarach wiejskich. I zróbmy wszystko, żeby ten budżet na rolnictwo był większy niż jest zapisany w tym budżecie.
Dziękuję.
Dziękuję, panie marszałku.